Nauczanie domowe. 24 października. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 13, wersety od 1 do 9. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już 3 lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, ale nie znajduję. Wytnij go, po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i obłożę nawozem i może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Jezus przeprowadza korektę myślenia. Po pierwsze, nieszczęścia ludzkie nie mogą być powodem automatycznego oskarżania ich. Po drugie, klęski innych nie są dowodem twojej wspaniałości. Dwukrotnie Jezus powie, jeśli nie zmienicie myślenia. W naszym tekście to jest oddane, jeśli się nie nawrócicie. Ale tu jest wprost powiedziane o zmianie myślenia. Pozwól więc tak się poprowadzić, by zmienić w sobie myślenie. I to jest powód, dla którego czytaliśmy tę Ewangelię. To jest sposób, w jaki Jezus reaguje na wieść o jakiejś klęsce, o jakimś nieszczęściu, o jakiejś śmierci. I ten komentarz Jezusa najpierw, zwróćmy uwagę, dotyka powszechności. Wszystkich spotka to samo. I tych pobożnych, ponieważ pierwsza sytuacja to śmierć w czasie modlitwy, Tych, którzy zostali zamordowani w czasie składania ofiary. I to wydarzenie, które spotkało aktywnych. Śmierć na placu budowy, bo zawaliła się na nich wieża. I Jezus pokazuje, że wszyscy będą uczestnikami takich samych nieszczęść, jeśli nie zmienią sposobu myślenia. I znów wróćmy do oryginalnego tekstu. Jezus mówi, według was oni stali się grzesznikami przy wszystkich innych. W porównaniu z wszystkimi, ponieważ to ucierpieli. Wam się wydaje, że oni stali się grzesznikami. Tekst Ewangelii tak właśnie mówi. A Jezus mówi, nie, nie, oni byli grzesznikami, tak jak wy jesteście grzesznikami. A według was oni się stali grzesznikami wobec wszystkich, bo to ucierpieli. Wniosek z tego pierwszego wydarzenia: wszyscy jesteśmy grzesznikami. I nie możemy temu zaprzeczyć. Wszyscy uznajemy, tak, jesteśmy grzesznikami potrzebującymi łaski Bożej. I druga sytuacja. Jezus mówi, według was ci drudzy stali się winowajcami wobec wszystkich, ponieważ ucierpieli. Ale nie, no wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za stan tego świata, za sytuacje, które się w świecie zdarzają. Wszyscy jesteśmy odpowiedzialni. I jeśli tego nie uznamy, że jesteśmy grzesznikami, i jeśli nie uznamy swojej odpowiedzialności za stan tego świata, wszyscy tak samo zginiemy. Jezus więc nas konfrontuje, ciebie i mnie, i pyta, po której stronie się ty sytuujesz w swoim myśleniu? Czy jesteś nawrócony, czy też nawracający się? Czy uważasz, że jest wszystko w porządku? To inni muszą się nawracać, ja już jestem nawrócony. Czy też widzisz, jestem grzesznikiem i dlatego muszę się nawracać. Jestem odpowiedzialny za stan tego świata, dlatego muszę się zmieniać. I ta przypowieść, którą Jezus w kontekście tego opowiada. To, że ocalałeś, to nie znak twojej sprawiedliwości, tylko Bożego miłosierdzia. Właśnie ty nie zginąłeś, bo łaska Boża cię ochroniła. Ty mógłbyś tak samo zginąć, jak ci właśnie, którzy przed chwilą ponieśli śmierć. Bóg daje ci ten czas. Żyjesz. Nie po to, by porównywać się z innymi, nie po to, by ich oskarżać czy sądzić, bo wtedy nie zmienisz myślenia. Wtedy jesteś właśnie w takim zabetonowaniu swojego umysłu, swojego wzroku, swojego duchowego spojrzenia. Ale to jest czas właśnie na nawrócenie. To jest czas Bożej troski o ciebie.
Ginie ten, który się nie nawraca. Gubi nas odkładanie nawrócenia na jutro. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.